Calcio News. Piłkarski tydzień we Włoszech. Zaczynamy od nowych doniesień w sprawie Calcio Scommesse. Następnie przyjrzymy się reprezentacji Włoch pod wodzą Antonio Conte w kolejnym meczu w eliminacjach do Mistrzostw Europy. Przyjrzymy się także poczynaniom Azzurrini. Powrócimy również do kontrowersji z meczu Juventusu z Romą i zobaczymy reakcję włoskiej federacji na te wydarzenia. Na zakończenie przeanalizujemy sytuację Arturo Vidala w Juventusie i zastanowimy się, czy gwiazda opuści Turyn. Echa Calcio Scommesse wciąż nie milkną.
Prima stavi dicendo: noi dobbiamo fare i giocatori.
Co jakiś czas na światło dzienne wypływają nowe fakty, które poddają w stan oskarżenia coraz to nowych ludzi związanych z futbolem, jak i kluby.
Cioè, il concetto è che vi isolate da tutto quello che vi gira intorno? Ma noi stiamo giocando una partita oggi e quindi dobbiamo pensare a fare la partita e portare a casa i tre punti.
Do tej pory dochodzenie dotyczyło głównie ustawiania meczów w niższych ligach. Teraz jednak podejrzenie padło na kluby i zawodników grających obecnie w Serie A.
È normale che l'ambiente è quello che è, si è visto oggi, però eh, noi dobbiamo fare i professionisti e veniamo pagati per questo.
Przełom nastąpił po obejrzeniu ponad dwustu urządzeń mobilnych, od smartfonów po laptopy, z których informacje pomogą w dochodzeniu.
Ed è fattibile, cioè ci riuscite concretamente?
Cień podejrzenia padł między innymi na kapitana
Ma non è semplice.
Tutti sono delle squadre che hanno dei giocatori di qualità magari superiore alla media e la Lazio ne ha diversi.
Lazio Rzym, Stefano Mauriego, który odmówił podania pinu do swojego telefonu. Co ciekawe, jedno z urządzeń nie mogło zostać przeanalizowane, gdyż język, który został użyty przy pisaniu es em esów, nie został zidentyfikowany nawet przez Google Translate.
Stefano non è sempre di qua, abbiamo fatto benissimo in passato, magari non sempre stato l'anno scorso a Bologna, però l'anno scorso ha fatto un campionato. Mi auguro che dalla prossima, non da questa, rispetto alla giocatori del Ma io mi auguro che ritorni.
Tym samym już niedługo możemy spodziewać się nowych rewelacji w tej sprawie. Czy wstrząśnie ona Serie A? To się dopiero okaże. Reprezentacja Włoch pod wodzą Antonio Conte pokonała Azerbejdżan dwa do jednego w ramach eliminacji do Mistrzostw Europy w dwa tysiące szesnastym roku. Oba gole strzelił Giorgio Chiellini, który zaliczył również honorową bramkę dla gości. Squadra Azzurra powinna rozstrzygnąć mecz na swoją korzyść już w pierwszej połowie, jednak zabrakło skuteczności pod bramką przeciwnika. Na to zresztą głównie zwracał uwagę Antonio Conte po spotkaniu, podsumowując, że poza tym nie ma na co narzekać. W świetnym humorze pomimo samobójczego trafienia był Giorgio Chiellini, który żartował, że odwalił na boisku całą robotę, zarówno tę dobrą, jak i złą.
The boys need to know that it's up to us. We lit a small flame of enthusiasm for our team, and now we have to maintain these emotions and the passion in people through our performances and our determination.
Wśród kadrowiczów poza obrońcą Juventusu należałoby wyróżnić jego kolegę z zespołu, Sebastiana Giovinco, który wszedł z ławki na ostatni kwadrans i zaliczył asystę przy zwycięskim golu. Poza tym kreował kilka innych groźnych okazji. Słabiej zaprezentowali się Zaza i Immobile, którzy nie potrafili znaleźć sposobu na pokonanie Agajewa.
The people need this, and we know it. We'll keep that enthusiasm going because we want to keep on improving.
Conte jednak uspokajał i chwalił napastników za szukanie gry.
Seniorzy wygrali na włoskiej ziemi, natomiast młodzieżowcy zremisowali na wyjeździe ze Słowacją jeden do jednego. Oba trafienia w meczu rozgrywanym w ramach play-off Mistrzostw Europy do lat dwudziestu jeden miały miejsce w drugiej połowie. Włosi wyszli na prowadzenie za sprawą Belottiego z Palermo, jednak kwadrans później wyrównał Zrelak.
L'ultimo secondo alla partita e siamo riusciti a vincere, a portarla a casa.
Tym samym podopieczni Di Baggio znajdują się w dobrej sytuacji przed rewanżem we Włoszech i są o krok od awansu do przyszłorocznych Mistrzostw Europy, gdzie będą bronić drugiego miejsca, które zajęli w dwa tysiące trzynastym roku.
Tu c'avevi provato? Sono arrivato, sono arrivati due bellissimi cross dal lato destro. Uno ha fatto una grandissima parata al portiere, mentre il secondo un bianchissimo che ha doppio.
Po spotkaniu szóstej kolejki Serie A pomiędzy Juventusem i Romą, którego wynik został wypaczony przez pomyłki sędziowskie, na nowo rozgorzała dyskusja o wprowadzeniu powtórek wideo do futbolu.
Ho cercato di condensarlo in undici punti, come, come in una ideale squadra di calcio che vuole conseguire un risultato positivo.
Głos w sprawie zabrał prezydent włoskiej Federacji Piłkarskiej Carlo Tavecchio, który uważa, że zapis wideo pomógłby sędziom, którzy są tylko ludźmi i mają prawo do pomyłek.
E se potessi tentarmi una sintesi, dovrei individuare alcune parole chiave definire i contenuti sulla base di uno solo punto chiave, di mettere in gioco del calcio al
I włoski Związek Piłki Nożnej wysłał formalny wniosek do FIFA o możliwość okresu próbnego nowej technologii na włoskich boiskach. Miałaby zostać ona wdrożona od przyszłego sezonu, a wśród przeciwników takiego rozwiązania jest trener Juventusu Massimiliano Allegri, który zauważył, że po kilku dniach od spotkania Juventusu z Romą wciąż nie wyjaśniono jednoznacznie, pomimo wielu powtórek, czy i które trafienia były prawidłowe. Tavecchio odniósł się natomiast do innej sprawy. To zabierze tylko jedenaście sekund, aby przeanalizować daną sytuację. Nie spowolni to gry, szczególnie gdy spojrzymy na wszystkie protesty przy kontrowersyjnych sytuacjach, jakie mamy okazję doświadczać obecnie.
Weil sie ihre Spieler früher zurückbekommen und nicht ausgelaugt von den Reichen zu Testspielen.
Podsumował prezydent włoskiej federacji.
Damit.
Arturo Vidal większość spotkania z Romą przesiedział na ławce rezerwowych z powodów dyscyplinarnych. Chilijczyk wdał się bowiem w przepychanki pod jednym z turyńskich klubów i na drugi dzień, w piątek, spóźnił się na trening. Nie był to pierwszy tego typu wybryk pomocnika i co za tym idzie, władze klubu zdecydowały się na poważne kroki. Ławka rezerwowych w hicie rundy jesiennej to dopiero początek, bo zawodnik został ukarany maksymalną z możliwych grzywien. Wraz z tymi rewelacjami pojawiło się sporo spekulacji, jakoby zawodnik miał opuścić Juventus i Serie A. Vidal przestał być niezastąpiony i stara dama ma być podobno otwarta na ewentualną sprzedaż piłkarza. Jednak tylko za godne pieniądze, sięgające około pięćdziesięciu milionów euro. Wszystkiemu zaprzecza trener zespołu mistrza Włoch Massimiliano Allegri, który w wywiadzie dla włoskiej prasy stwierdził, że nie ma żadnego rozłamu na linii Juventus-Vidal i jedynym powodem, dla którego posadził Chilijczyka na ławce w meczu z Romą, było jego zmęczenie i powracające problemy z kolanem.
No, dai, eh, tutte e due, penso che la prima è felice perché ho fatto un altro gol e ma soprattutto tanto felice perché due gol in un'altra partita.
Z tą wypowiedzią nieco zgrzytają słowa selekcjonera reprezentacji narodowej Chile, Jorge Sampaoliego, który choć zapewnia o chęci powrotu Vidala do najwyższej dyspozycji, to nic mu nie wiadomo o problemach pomocnika z kolanem.
Arturo, sono diciotto gol in stagione, quaranta alla Juve, numeri da centravanti, una stagione strepitosa. Poi ti chiedo anche questa qualificazione che adesso è un po' più complicata.